Licytacje, otwarcie ronda Choinki Życzeń oraz porywające muzyczne widowisko. Tak wyglądał 18. finał akcji charytatywnej Choinka Życzeń w Tarnobrzegu. Przygotowano mnóstwo atrakcji i niespodzianek, a wszystko po to, by zebrać jak najwięcej pieniędzy dla niepełnosprawnych dzieci. Finał był także okazją do podziękowania osobom, które wspierają akcję i pomagają w jej organizacji. Świętowanie rozpoczęto od barwnej parady, w której udział z członkami stowarzyszenia i dziećmi wzięli prezydent Łukasz Nowak i przewodniczący Rady Miasta Norbert Mastalerz. Tymczasowa zmiana nazwy Ronda Solidarności u zbiegu ulic Piłsudskiego, Sienkiewicza i Wyszyńskiego to jeden z punktów akcji charytatywnej, której organizatorem jest Stowarzyszenie Choinka Życzeń. Dzień później, drugi rok z rzędu, zaprezentował się Kielecki Teatr Tańca, tym razem z widowiskiem Kopciuszek.
W Kopciuszku jest bardzo dużo emocji, dużo wspaniałych zachowań, przyjaźń, pomoc, wsparcie, smutek, żal, strata, porzucenie, różne barwy uczuć i meandry ludzkiej psychiki i najpiękniej można to pokazać ciałem, a widz sobie też może odczytać to po swojemu.
Uważamy, że pomysł tego familijnego spotkania jest jak najbardziej trafiony. Rzadko się zdarza, że gwiazda, która przyjeżdża na dany finał, podoba się wszystkim, tak? Każdy z nas ma inne gusta, natomiast takie widowisko familijne wydaje mi się, że jest najlepszym rozwiązaniem na to, żeby nas było jak najwięcej. I cieszymy się, ponieważ i jeden, i drugi spektakl pięknie się przyjął i mamy pełną salę.
Spektaklowi towarzyszyła bajkowa oprawa. Wspaniała scenografia, konkursy oraz zabawy dla dzieci to tylko niektóre z elementów. Oba spektakle zgromadziły tłum widzów, co także przełoży się na wsparcie finansowe. Sprzedawano cegiełki będące wstępem na widowisko, a w trakcie finału można było również wrzucać pieniądze do puszek. W sumie udział w spektaklu wzięło ponad 70 tancerzy.
Bardzo, bardzo się cieszę. Dziękuję Stowarzyszeniu Choinka Życzeń za to zaproszenie i w ogóle Tacy wspaniali ludzie z tego stowarzyszenia, ja muszę to powiedzieć na łamach tutaj mediów, że naprawdę wielkie serca, wspaniałe idee i no niesamowici, niesamowici i nawet ten kącik, który tutaj przygotowali, ten pantofelek, ten konkurs dla księżniczek, bardzo ciekawie i myślę, że to bardzo wzbogaca miasto.
Każdy mówi, że z roku na rok jest coraz ciężej. Nieprawda, drodzy Państwo. My do ostatniego dnia naprawdę otrzymywaliśmy telefony. Było mnóstwo sponsorów, mnóstwo darczyńców, którzy dokładali co chwila jakieś cegiełki. Więc za te cegiełki dziękujemy. Miała być jedna choinka na rondzie, są dwie. To o czym świadczy, że są dobrzy ludzie, że czują nas, że czują dobro dzieci, że mimo wszystko chcą pomagać.
Przed pierwszą odsłoną spektaklu organizatorzy podziękowali partnerom i przyjaciołom Choinki Życzeń, wręczając im dobre anioły. Licytację w ramach Choinki Życzeń po raz kolejny wygrała Agnieszka Gawrońska. Nagrody odebrali m.in. prezydent Łukasz Nowak, dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji Przemysław Smoliński oraz dyrektor Kieleckiego Teatru Tańca Elżbieta Pańtak. Jako że była to osiemnastka, to na scenie nie mogło zabraknąć okolicznościowego tortu.
Życie z dziećmi niepełnosprawnymi nie jest łatwe. Jest trudne. Jest trudne, ale usłane różami. Bo za każdym razem, kiedy nasze dziecko, bez względu na to, ile ma lat, stawia ten maleńki krok do przodu, w naszym sercu rozkwita piękna czerwona róża. Dlatego ja dziś Wam, drogie dzieci, i nam, kochani rodzice, życzę, żeby tych róż było coraz więcej, żeby się uzbierał z nich ogromny bukiet. I tak jak mały książę, chcę Was wszystkich Państwa prosić, bądźmy wyrozumiali, tolerancyjni, bo każdy z nas ma słabości.
To, co robicie, jest naprawdę piękne.
Ja wiem, trudne, wielokrotnie, poparte wieloma wyrzeczeniami, ale piękne. I wiem, że nie robicie tego dla siebie, robicie to dla tych wspaniałych dzieciaków, dla tej wspaniałej młodzieży, która, myślę, ma bardzo ciepłe serca, tak samo jak wy. Wiem, że macie piękne marzenie, ja mam podobne i mam nadzieję, że wspólnie uda nam się je zrealizować.
A tym marzeniem jest utworzenie ośrodka, w którym młodzi niepełnosprawni ludzie będą mogli się rehabilitować oraz z tym właśnie miejscem wiązać swoją przyszłość zarówno zawodową, jak i prywatną. Zbiórka pieniężna prowadzona w ramach tegorocznego finału jest kolejnym elementem przygotowań, by ten cel zrealizować.
Może na taką prywatę sobie pozwolę, że mimo tego, że czasami wydawało nam się, że może nie do końca ma to sens, bo nie czuliśmy pleców, które albo ręki, która pchnie nas do przodu, to nie żałuję ani jednego dnia, ani jednego finału i myślę, że ten wszystkim długo pozostanie w pamięci, bo jest 18. Jesteśmy dorośli, tak jak już wcześniej wspominałem. Czas najwyższy na to, żeby dać nam ziemię, ośrodek. Jesteśmy już odpowiedzialni, drodzy Państwo, uwierzcie nam, bo naprawdę robimy przez te wszystkie lata wszystko, żeby nam już zaufać i żeby te nasze dzieci miały przyszłość taką, na jaką zasłużyły naprawdę.
Ja oczywiście rozumiem tą potrzebę, jestem jak najbardziej zwolennikiem powstania tego ośrodka rehabilitacyjnego i nie będę ukrywał, że od samego początku szukamy takich rozwiązań, szukamy rozwiązań oczywiście systemowych, czyli chcemy pozyskać środki, prawda, na utworzenie takiego ośrodka. Ja się bardzo często spotykam ze stowarzyszeniem, z paniami ze stowarzyszenia. Wiem, że jest to ich naprawdę, to ich nurtuje, to od samego początku jest dla nich największym problemem. No przede wszystkim też musimy mieć jasność, chodzi tutaj też o to, że no dzieci z takim dużym stopniem niepełnosprawności po 24 czy tam 5 roku życia, kiedy kończą szkołę, no to w zasadzie dzisiaj nie mamy dla nich jakby dalszej części opieki, nie mamy gdzie ich tutaj jakby zagospodarować i dlatego jest to też duży problem. Stąd od samego początku, jak powiedziałem, szukamy takich rozwiązań. Mamy też już kilka pomysłów na lokal, który moglibyśmy ewentualnie zaproponować mieszkańcom.
W tym roku tylko w ramach licytacji zebrano 37 tysięcy złotych. Do tego dojdą cegiełki i zbiórka prowadzona w czasie spektaklów, pieniądze uzyskane ze sprzedaży sianka na bożonarodzeniowe stoły oraz dochód z balu na zakończenie 18. edycji Choinki Życzeń, który odbędzie się w lutym.
To nie jest tak, że my chcemy coś za darmo. Mamy wkład własny, od paru lat zbieramy pieniążki na to, żeby był jakiś start, żebyśmy dali też coś od siebie, więc tym bardziej prosimy, żebyście nas zrozumieli, że naprawdę mamy duże potrzeby. Nasze miasto ma dwa ośrodki, ale niestety nie wszyscy tam się zmieszczą. A my chcemy stworzyć naszym dzieciom dom na przyszłość, po to, żeby Uczyły się tego, że można też żyć i mogą zachowywać się i rozwijać tak jak my i żyć w takich normalnych, prawdziwych warunkach. A mówię, nie zawsze będą rodzice, tak? Dzieci dojrzewają, są coraz starsze, więc myślę, że potrzeba jest wielka. Jest coraz więcej takich dzieci, które chcą mieć swój dom i my o ten dom walczymy.